Dzień dobry, moi drodzy. Witam Was serdecznie ze słonecznej Polski. <clears throat> Znajdujemy się na lotnisku. Przyjechaliśmy generalnie samochodami, ale czekamy na prezent. Czekamy na prezent na lotnisku Ławica w Poznaniu, gdyż ten prezent ma przylecieć z Anglii. E, to chyba już wylądował dziewięć po. dziesięć po znaczy się dziewiątej miał wylądować. No, na razie go nie widać, więc czekamy. Czekamy, jest ze mną Tobi. Jest tam Tobi w samochodzie. No i tyle. I zaczynamy wakacje. To znaczy, jesteśmy już tutaj dwa dni, ale, ale musieliśmy odpocząć po podróży, bo jednak jechaliśmy dwadzieścia cztery godziny na dob-, dwadzieścia cztery godziny. E, wczorajszy dzień był taki, no powiedzmy, organizacyjno, e, organizacyjno, e, jak to powiedzieć, odpoczynkowy, także no nic, nie przedłużam. Zapraszam Was na nowy odcinek. Jeśli jesteście, to jedziecie z nami, więc jedziecie z nami na wakacje, jesteście z nami na wakacjach, więc yy, do zobaczenia w następnym ujęciu, jak będziemy odbierać nasz prezent. Jest nasz prezent. Jest nasz prezent. Patrzcie, dojechał nasz prezent.
No,
Dzień dobry, pani prezent.
cześć.
<laughs> Jak fajnie być razem, co? W końcu razem na wakacjach.
Ile musiałeś zapłacić za walizkę?
<laughs>
osiemdziesiąt funtów.
Za samą walizkę? Why?
Bo wystawała tyle.
Really?
No.
No, ale porażka. No, także słuchajcie, robimy taki numer. Pakujemy prezent. <laughs> Czyli nasz prezent wjeżdża do środka i, i jedziemy, i jedziemy ten, wciśnij ten się tam na koniec, a my jeszcze dołożymy tak walizkę i zamkniemy to.
No, tylko mnie nie spuśćcie. Walizkę?
Tak, żeby to razem, no.
Do środka?
Że jak będzie ty otwierać, to, to wiesz, otworzy tylko pierw walizka wyjedzie, a ty tam z tyłu,
Tato, ten
No to znaczy, czy jest do
a ty, a ty z
karton
góry nogami?
tyłu.
pęknie.
A ty nie pęknie, nie wyciągniemy go. Ona będzie go rozklejać w środku. Zrobimy tak, żeby go rozklejała w środku. Ok?
No dobra.
Dobra, pakuj się.
Okej.
Dasz rady.
Czekam, nie chcę ubrudzić moich białych spodni.
No to...
Dobra, i tak jesteś cała brudna.
No mam...
<laughs> Pakuj się. Ale tak się skul.
No.
Poczekaj, skul się. Trzymaj ten, dobra. Skul się bardziej, tak? Tak, żeby tu walizka weszła.
Nie wejdzie!
Nie wejdzie walizka?
<laughs>
Schowaj walizkę.
Tak, schowam ją tam z przodu najwyżej, dobra.
Ej! Ej!
No.
Nagrajcie moim telefonem.
Daj telefon.
Też.
Daj telefon.
Jak mnie pakujecie też.
A to jest jakiś kod czy coś?
Nie.
Trzymaj.
Dwa razy kliknij e, otwórz.
O, tak musi być. Tak musi być, Paula, tak musi się zmieścić. Okej.
Nie jest ci za ciepło już?
No jest, ale to te chwilę wytrzyma.
Pomocy, pomocy!
Czekaj, czekaj, czekaj.
Bo tutaj jest trochę klaustrofobik.
Ja wiem, no dasz radę tam, tyle wytrzymasz. Tyle wytrzyma, nie? E, jak niespodzianka, to niespodzianka.
Ej, ej, ja powinnam drugą stroną. Hej, hej.
Czemu?
No żeby widziała moją twarz, bo tak to są buty.
<laughs> Kurde nogi.
Kurde, dalej.
<laughs>
Wysiadaj.
Pomóż jej.
No, musi się zawinąć, tylko nie po, nie połam, ej.
I połamie.
Jest? Jest?
Pa!
<laughs> Uważaj.
Au!
Uważaj na głowę. Dobra, daj ten taśma. Trzymaj. Trzymaj to tylko tu, trzymaj tu.
Ej, ale szybko, okej?
Dobra, no szybko, szybko, wiem, że się zaraz może dusić, ale...
Zrobić dziurę na oddech? Jak na zwierząt?
Nie, nie. Kurwa.
Podniesiemy to, co nie?
Podniesiemy to, podniesiemy. My nie brudzimy. Czekaj, to walizkę jeszcze jej czas.
Zobacz, do przodu.
Czekaj, Paula, jeszcze ten.
No, tylko...
Uważaj na jej telefon.
Bo jest naprawdę gorąco tutaj.
Nie.
Ja wiem, wiem, dasz radę, dasz radę, Paula.
<laughs> Jest...
Dasz radę. To jest trzy minuty jeszcze.
Nie, co ty? Teraz, że mama będzie no robić sobie włosy.
Dobra, jedziemy.
Podniesiemy papiery. O.
Dobra, jedziemy.
Powoli.
Dobra. Walizkę włożyłeś?
Ej, <laughs> musisz przykręcić.
Włożyłeś ten walizkę? Dobra, jedziemy. Dobra, widzimy się za chwilę. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
W bagażniku? O kurwa.
Happy birthday, dear mama. Happy birthday.
Ja pierdolę, to nie uniosę.
No to otwieraj w środku, otwieraj w środku.
Nie, ja to wyjmę.
Nie wyciągniesz tego, otwieraj w środku. Nie wyciągniesz tego.
Ja pierdolę.
Musisz to otworzyć.
Otwórz, musisz.
Musisz to otworzyć.
Macie noża?
Otwieraj, tak, wyrywaj to, wyrywaj.
Halo. Internet.
Ja nie wierzę.
Ja cię kręcę, ej, Paulina przyleciała. Aż mi łzy w oczach stanęły.
Ale najlepszy prezent.
Nie no, Paulina ma tej Teresy. Ale mi ciary wyszły, zobaczcie. Ja nie wiem.
To są rodziny, nie?
Zobacz, jak mi włosy wyszły.
Dziękuję.
Ja, ja mówię, co ona jakiegoś znowu innego pieska ma żywy prezent.
Słuchajcie, jest z nami jeszcze Piotr, który zmienił kolor włosów. Co się stało?
Nie wiem.
<laughs> Fryzjer cię dopadł.
No.
<laughs> Co to był za fryzjer?
No, kobieta.
Kobieta. Koleżanka, tak?
Mhm.
No. Dobrze. Idziemy na plaży, tak?
Tak.
Co będziemy robić?
Pływać.
I podrywać laski.
No, no, podrywać laski. <laughs>
Piotrek idzie podrywać laski, dobra. <laughs> Więc dobra, idziemy dalej.
What a specimen of a
Jak tam, Piotruś? Gdzie są niebieskie włosy?
Zniknęły.
Chodź tu bliżej, pokaż.
Norma- normalnie zniknęły mu włosy.
No po tym.
Nie ma. Nie ma nic. Nie ma.
Nie ma. Ani trochę.
Nie ma.
Nie, nie ma.
To by się topił, a ja go uratowałam.
Tobie to, to by cię uratuje w górach, spokojnie. <laughs> Zjedziecie razem z lawiną. <laughs>
Ej, jesteśmy latem, tak? To jesteśmy latem, będzie lepiej.
Przypadek miał wypadek.
Nic, nic nie dzieje latem.
Latem się topisz.
No nie no, ostatnio gościu spadł ze stu metrów, nie?
Ale nie ja.
No nie, no.
Jeszcze.
<laughs> No właśnie, Topciu, no właśnie.
Lato to jest moja, wiesz, pogoda.
Wolisz lato czy zimę?
No lato.
Tak?
No ale tylko żeby tam się kąpać.
No.
Yy, nad tym... Jak to się nazywa?
Nie wolno się kąpać nad morskim.
Już nie można.
Już nie można.
Już nie można.
W ogóle nie można.
No dlaczego?
Nigdy nie można było.
Było. Tak, poczytaj sobie.
Ale to kiedy?
No właśnie <laughs> mówię, że nigdy.
czterdzieści lat temu.
No, z trzydzieści, no.
No właśnie. Więc nie można. Dobra.
Już nie.
Kończymy.
No.
Pa, pa. Paula powiedziała, że musimy używać kontracepcję.
A co to jest?
Yy, antykoncepcję.
Antykoncepcja.
<laughs>
No. Ej! Ej, nie śmiejcie się ze mnie.
Ej, ej, kontracepcja, nie?
Kontracepcja.
Nie.
To zróbcie tak, poczekajcie.
Nie, bo,
Poczekajcie.
No.
bo my nie możemy używać takich rzeczy. Bo my chcemy mieć wielką, my chcemy mieć, my chcemy mieć wielką rodzinę.
Tą to na pewno. Nie, nie, my już mamy wielką rodzinę.
My już mamy wielką rodzinę.
My już mamy wielką rodzinę.
Halo. Osiem kajaków mają.
Osiem kajaków.
Słuchajcie, a rowerki wodne?
Do ósmej. Co?
A rowerki wodne mają też?
Mają.
No.
Jeden, jedyny raz to robiłam, nie? Ale może mi wyjdzie.
Co?
Nie próbuj.
Ja.
<laughs>
Justyna.
To jest kontracepcja.
Jeden, jedyny raz. Serio, masz cz- czterech dzieci.
No przecież ja się nie za...
Więcej!
Nie za...
Pięć!
Ja się nie zabezpieczam.
I know they're gonna touch tapes.
Majka.
O, o,
Maja. Maja. Pierwszy raz na kajaku.
Chociaż drugi, ale ja i mama utknęliśmy.
Ile pływałeś ze mną na kajaku?
Trochę.
Trochę, nie? No.
Jak byłam mała.
Tak jak byłeś mało. Dobra. Jest Piotra z Itobi.
Zaraz wam pokażę na, nasz kajak tutaj. Kurde.
Nie przechylamy się.
Kurde i od razu już spadamy.
Nie przechylamy się.
Tej, no to
To się, moi drodzy, nazywa odpoczynek. Spójrzcie na to. I co mi więcej do życia potrzeba? Nic. Rodzina, piękna plaża, woda, góry. Ja nic więcej nie potrzebuję. Polska. I co wy na to? Pięknie, co?
Trzy minuty takie zbiory.
Trzy minuty takie zbiory. <laughs> No, posłuchajcie, jesteśmy na strzelnicy i sobie dzisiaj postrzelamy trochę. Także wakacje pełną parą. Także zobaczcie, tak wygląda, tak wygląda strzelnica. Jest naprawdę duży teren, jest pełno, pełno punktów, w których można strzelać do różnych rzeczy. Akurat teraz będziemy strzelać snajperką.
Jeden, dwa, trzy, cztery. Jedynka lis, dwójka sarna, trójka sarna i czwórka lis.
To wam pokażę.
Nie? Czyli w czwórkę wstawisz tarczę numer dwa lisa. Nie? I tam wstawcie. A ja tu przygotuję karabiny.
Chłopaki idą ustawić tarczę. Będziemy strzelać.
Lewy lis. No, lewy lis. Zacznij tak.
Co będziesz robić?
Sprawdź na razie, czy łapiesz cel.
Co będziesz robić?
Tu nie trzeba okularów.
Strzelać.
Okulary weźmiemy, jak będziemy strzelać tego, nie? Słuchawki sobie na razie połóż tak na głowę, żebyśmy słyszeli. No to co? Słuchawki na uszy. Wszyscy.
Ładuj.
Tak, bierzesz nabój, kładziesz go tam, ten, Tadeusz powie do przodu, popchnij go troszkę, o tak. Ok. I lewy listy, nie?
No.
Dobra, ok.
Tak, tutaj go troszkę, o, i teraz. A ty się przyglądaj, bo ty jeszcze nie strzelałeś. A praw, lewą rękę dajemy na ten. Oko od lunety w odległości pięć siedem centymetrów. W takiej odległości chwyć oko od lunety, troszkę do tyłu bardziej, żeby czarne cienie nie, by, nie były w lunecie.
Aha, dobrze, no, widzę.
No i teraz próbuj, patrz w środek lunety,
Mhm.
tak, i próbuj, żeby tych cieni nie było i próbuj złapać te tarcze, co tam daleko są. Delikatny ruch, nieduży ruch. I to jest minimalny ruch. Ty. Próbuj złapać te tarcze tam.
No mam.
Widzimy te rogacze? Te, te sarny?
No.
Tak?
Tak.
Czy wyraźnie widzimy wszystko?
Tak.
I teraz jest technika strzelania. Nie ma teraz naboju. I teraz tak, skupiamy się tą czerwoną kropeczką na dziesiątce.
Mhm.
Próbujemy całym ciałem utrzymać to w cel,
Tylko nie widzę tych numerów.
bo ich nie widać, no to, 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 to ten, nie, to strzelamy w środek sarny.
Aha.
Jak, yy, czekaj, tu mamy tu jakąś sarnę?
Teraz?
Nie mamy tu żadnej, bo bym pokazał, no.
The deer.
Yy,
Jak masz sarnę,
No wiem.
to nie ma na czym, nie ma na czym
to w środek.
Aha.
Tam będzie tarcza.
pokazać.
Tak na, na brzuchu.
Na środku właśnie nad yy,
No. Behind behind the front leg.
Na brzuchu.
Just behind the front leg.
yy, przednie nogi i, i tak yy, bliżej przednich nóg jest dziesiątka.
Mam strzelić teraz?
I, nie, I teraz jeszcze nie ma naboju.
Tak.
Sama technika strzelania. Tą kropeczkę trzymam w dziesiątce i pomalutku i wykonuję dwie czynności.
Mhm.
Utrzymuję w dziesiątce i pomalutku zaginam palec.
Teraz? Tak, no.
Tak, tak. Dwie, ale to, to, a nie, to, to nie, mi nie o to chodziło. Strzał musi zaskoczyć. Nie wiesz, że teraz, o teraz, teraz, to nie ma, że teraz.
Aha.
Skupiam się na celowaniu i pomalutku zaginam palec. I w pewnym momencie pach, poleciało. Ja nie wiem, kiedy pada strzał. Ty wypracowujesz ten strzał. O, i, i to jest właśnie ten. To on ma cię zaskoczyć, bo jak ty teraz zrobisz, że ty najedziesz, jedziesz, jedziesz, jedziesz na dziesiątkę, najedziesz, teraz zrobisz i to jest zerwanie strzału. A jak ty tak mniej więcej stabilizujesz, stabilizujesz i nagle padnie strzał i jest, jest okej, nie?
I lekko. Dobrze.
Zakładamy ochronniki.
Tereska.
Mama.
Tutaj są te łuski na bok. I teraz tak, ja już tu, zobacz, jeden nabój. Tu go kładziemy, tak. Lekko go połknąć, zamek do przodu. Chodź tutaj już ten, chodź mi tutaj, gdzie, gdzie mi tu, gdzie tu przed lufę?
Gdzie, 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 gdzie?
Tu, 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 tu.
Tam, tu, tu, z tej strony.
Możesz mieć piękne zdjęcie, ale ostatnie ty.
Do przodu i na dół, tak?
No, na dół tak. Tu za tą czapkę nie wolno przechodzić, ty. Mo, to może być twoje ostatnie zdjęcie w życiu. Ty. I co, co ci po tym, ty? No. E, tak. Tak mówiliśmy.
Już?
Tak. I do tego lewego, tak?
Do lewego.
No, no to tak po, od lewego jedziemy. I co?
No.
Teraz tak, do góry to podnosimy. Do tyłu. I następny nabój bierzemy. Kładziemy go tutaj, lekko go popychamy. Tak, do przodu. Do oporu i do, do oporu. I do tej samej tarczy. Lekko do ramienia docisnąć, ale leciutko. Do góry. Do przeżycia, co?
No, da się.
No.
Ostatni jeden.
Okej. Na dół. Ja go z piasku odmucham. No. I do tej samej tarczy. I następny tutaj. Dobra, łuska może spaść.
Nagraj.
Tak? Dobrze. Spokojnie, spokojnie. Nie nerwowo. Na dół, tak. Nie spieszyć się, mamy czas. Do góry bardziej i do tyłu. I następny jeszcze, jeszcze jeden. Ok. I co? Do przeżycia?
Tak.
Junior.
Ale jest ten odrzut trochę, nie, Paula?
Nie! To mały, to jest, to, to tam nie ma
Nie?
Mały.
odrzutu. Junior, dajcie mu drugą poduszkę.
Dobra.
Tutaj.
A, to już zaklejone mi zrobiłaś.
No.
Raz, dwa, trzy, cztery, sześć dziurek miałaś?
Ale nie, mam ten przedtem ten.
Nie wiem, tutaj było.
Aha, może jakaś była jedna. No,
Więc zakleiłam.
Ja myślałem, że tutaj było serce.
no.
Aha. Ale też ładnie.
A tutaj było.
No ale wiesz, no, no nie widać tych, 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 tych numerków.
No, nie widać numerków.
To
O,
Co ja,
No, no.
zanim zakleję,
no wiem.
Zadowolona?
to nie widać.
No.
Trzy dziesiątki, dwa dziewiątki.
A tutaj Junior nie chwali się.
A Junior bardzo dobrze też mu poszło.
Poszło mu?
No.
bardzo ładnie.
No.
Zadowolony?
Pokaż, Paula.
To idziemy na drugą broń, tak?
Znaczy tutaj już mam zaklejone.
Yy, jak kto chce z dużego kalibru?
Mhm.
Strzelaliście w zeszłym roku z dużego
Tak.
Tak.
kalibru, czy nie? To odpuszczamy w tym roku?
Mhm.
Czy chcecie strzelić z dużego kalibru?
A co jeszcze mamy?
Nie, dobra, to pójdziemy teraz, mam wojskowy.
Jak wam się podoba?
No, fajnie, fajnie.
Jest dobrze?
No, głośny.
Głośne, nie? <laughs>
Głośny i mocny.
No ale przynajmniej jak do, dojdzie do nas jakaś tam wojna, to sobie poradzisz, nie?
Zawsze sobie poradzę. <laughs> Może nie z bieganiem, ale...
A ty?
Spoko.
Spoko?
Jak w ostatnim roku.
No jak w ostatnim roku.
I co, widzisz wyraźnie? No, o, rusza się. A ja na wojnie to jeszcze ucieka. Ty.
<laughs> Piotrek, pozycja, chłopie.
To co? Czekaj.
Tylko nie strzel we mnie, proszę, tak? Nie strzelamy do tyłu.
Załóż te słuchawki.
Słuchawki wszyscy mają?
No to tu jest hałas, ale już trochę mniejszy. Dobra. Podepnij sobie magazynek. I tamtej strony. Stan, nie, nie, tu nie ruszasz, tu. Puść tylko. Naciśnij kciuk. O, jedynka twoja.
Pozycja, Piotruś.
Jedynka, tu mam... A.
Do jedynki. Pochyl się do przodu bardziej. O. Poczekaj. Czekaj, bo tłumik wyleciał. Poczekaj. Za słabo dokręcony.
Teraz sprawdzimy chłopaków, jak, jak sobie poradzili.
Like I shoot last.
Oby nigdy więcej nie musieli strzelać do ludzi.
Jak nigdy więcej.
Ani do zwierzyny.
Oczywiście, że będę strzelał.
Jak nigdy więcej. Oni jeszcze nie strzelali do ludzi.
No.
<laughs> No do tarczy. O, ładnie, ładnie, ładnie.
Komu?
Nie wiem, kto był prawa strona.
Ja.
Oj.
Ale Piotrek też dziesiątkę trafił.
Ale cię...
Dziewiątka, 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 ósemka.
No.
No, ładnie.
Dziewiątka, ósemka, dziesiątka, ósemka.
A, ale jeszcze jeden gdzieś ci
No, bardzo ładnie.
Kurde, jeszcze jeden gdzieś mi tam
przeleciał.
No to pewnie nie trafione.
znikł. No.
No, mógł przelecieć jeden.
Mhm.
Albo tutaj.
Albo mógł wejść z boku tarczy, no. Bardzo ładnie.
Sy.
Bardzo ładnie.
Sy.
Ja.
Pięknie. Dobra.
Nie, to, to za ciężka broń, nie?
No mówię, ciężkie to jest. No,
Nie, no.
Nie da rady?
Będzie dobrze. Jak ja mówię, że będzie dobrze, to będzie dobrze.
no, no czterdzieści kilometrów.
Już mogę strzelać?
Poczekaj. Czekaj. Jest gotowa? Tutaj naciśniesz tak, że musi taki trzask za
Załóżcie ten.
O, chłopacy.
załadowanie. No.
Chłopacy.
Naciśnij kciukiem mocno. O, i teraz do jedynki.
Piotr, nagraj ją.
Na dziesiątkę?
Piotr. Nagrajcie ją. Weź.
Jeszcze?
Finish. Czekaj. A, nie widzę tego. Dobra. Zapraszam.
No zobaczymy.
Zobaczymy, jak ci poszło.
Chociaż jedną dziesiątkę bym chciała.
<laughs> No ale nie jest proste takie strzelanie, co?
Ty strzelałeś do jedynki, nie?
<clears throat> Tak, Paula do jedynki, no.
No.
No, młody, ładnie ci poszło. Paula też ładnie dziesiąteczki.
O,
Ładnie, Paula.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Pięć. Pięknie, wszystkie. Pięknie. Naklejki i zaklejasz.
Czekaj.
Gdzie masz żółte? Gdzie, gdzie macie żółte naklejki?
Hmm? Mm, nie ma żółtych.
No właśnie. Muszę, muszę iść po żółte naklejki.
Czekaj.
Muszę iść po żółte naklejki, bo to trzeba zakleić żółtymi naklejkami. A coś...
I na dół. Poczekaj. O, czekaj. Tu pokłonie. Nie? Do przodu i na dół. Nie? Taki ten. Poprzyj, oprzyj się biodrem i, i z prawej strony wyjedzie dzik. Z prawej.
Z prawej. No.
I mówisz komendę daj.
Daj.
A! Poszedł górą.
Oprzyj się. I na stronę. Troszkę tak se oprzyj, spokojnie. O. Do przodu i na dół. O, dobra. I z lewej do, do prawej.
Daj.
Dobra. Otwórz. Mocno. Dobra.
Teraz zobaczymy, czy Tobi już strzelił dzika.
Dlatego dałem jej do
Zobaczymy.
Nie no.
No i co, Tobi? Gdzie jest dzik strzelony?
E, w piasek.
Nie.
I Tobi ma jednego dzika zestrzelonego na dwa strzały, czyli w dziesiątkę.
Two field attempts.
Bezpośrednio w dziesiątkę pięknie trafił. Bardzo ładnie. Czyli jeden dzik tobie uciekł, jeden uciekł.
Jeden zabity, jeden uciekł.
Dobra, bardzo ładnie Tobi. Chociaż jednego, żeś zestrzelił.
Chociaż coś, chociaż coś.
Chociaż coś. Bardzo ładnie.
Mniej.
Dobrze, teraz zmieniamy stanowisko i postrzelamy sobie ze strzelby do rzutek.
To jest kanapa mojego psa. To mój pies tak wygodnie jest.
Hm.
Z tyłu, no.
Dobra, teraz zmiana stanowiska, tak jak mówiłem.
To ładnie.
Idziemy sobie postrzelać do rzutek.
No, dużutki, nie?
To prezesowa sobie usiądzie.
Ten rzutek leci. No, I ty musisz, ten, zamknij broń, złóż się. Stań sobie tu ten, bazy, pochyl się do przodu. Przymierz ten czerwony, tamten punkcik tam pod krzakiem. I od tamtego momentu gonisz i ty musisz na rzutek najechać. Chodź tutaj, chodź, za chwilę będziesz zbierać. Otwórz w prawo klucz, do, w dolną komorę. Zamknij, przyłóż i, i pochyl się trochę do przodu bardziej. I komenda daj i tym czerwonym punkcikiem masz najechać na rzutek.
Tak.
Trochę szybciej. Jeszcze raz, otwórz.
Nie trafił.
Ona będzie łuski zbierać. Szybciej, pochyl się do przodu, bo ty do tyłu się odchylasz. O tak.
Tak.
Tym pamiętaj, nakryj tym, nie? Nakryj, nakryj ten.
Jest dobry, nie?
Ten rzut. Pochyl się do przodu, to do tyłu się.
Tak.
Cztery. Pochyl się do przodu.
Złapał.
Tak.
Jest, Tobi, brawo. Chociaż jeden.
I jeszcze jeden.
Tak.
Drugi, pięknie.
Zmiana strzelca.
Piotras.
Ciężka?
After the third two it gets easier.
A kto powiedział, żeby łatwo? Kaczki w lesie też nie, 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 nie czekają.
Ciężka? No.
Po pierwszych dwóch, trzech to już wie, wiesz, gdzie
Czuć.
Już wiesz, wiesz o co chodzi, no.
strzelać.
Chodź, stań se tutaj, zamknij, przymierz. Pod, podejdź się tu bliżej, bliżej, na tym czerwonym polu. I widzisz ten czerwony punkcik tam na ziemi? Tam. Mierzysz, jak, jak rzutek wyleci, jak rzutek wyleci, to gonisz go w momencie strzału, muszka przykrywa rzutek.
Okej.
Im to szybciej zrobisz, tym lepiej. Teraz tak, yy, otwórz broń, w prawo, dolną komorę nabój, zamknij, pochyl się do przodu i komenda daj.
Daj.
Blisko było, otwórz.
Daj. No.
Było.
Daj.
No mocno nad nim. No spokojnie, nie spiesz się.
Daj.
Nic nad nim.
Daj.
Blisko. Yy, chodź, a tobie damy co innego.
Paula.
Ty. Chodź.
Dobra, wiesz, weź. Tak, załóż tu okulary. Podejdź tutaj. Też jest ciężar broni trochę powoduje.
No nie taka.
Yeah.
No ale no jest ciężko. Chwyć broń.
This one's a lot lighter.
Zamknij. Mocno, z rozpędu. O, przyłóż do ramienia. Szerzej na nogach, szerzej tak, tak przestań i pochyl się.
Trying to get a good picture of it, but
Tu, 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 tu policzek, wyżej tu, oprzyj tu policzek mocno także.
you get from me again.
I teraz tak, przymierz w jeden z tych, o, z tych, tej, z tych, z tych blaszek.
I'm not looking at that. Hold it. Oh, I can steal it. That one.
Dobra, tak będziemy strzelać.
You can crop them out.
Uh-huh.
I wybieraj sobie, którą chcesz. Tylko pochyl się do przodu całym ciałem. Pudło. Otwórz, mocno otwieraj, łap do końca. Masz tyle blaszek, wybierz sobie, która ci pasuje. Musisz początek szyny i tylko tą muszkę widzieć. I najechać na tą blaszkę którąś. Szerzej. Otwórz. Tutaj takie cztery tam. Widzisz te bolki, lolki? W dolną część przymierz. Polej.
Dostał.
Jeszcze jeden. Szerzej. Mocniej, poczekaj. I drugiego. Pochyl się do przodu bardziej. Ten przeżył.